Tomaszewski mówi na temat Boruca w Legii w Warszawie, mówi wprost, będzie polskim Buffonem. Szokujące słowa, te i inne wypowiedzi Jana Tomaszewskiego, a więc innej legendy piłkarskiej o drugiej legendzie, a więc Borucu dzisiaj przedstawię. Ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, ostatnio Jan Tomaszewski wypowiedział się na temat transferu Artura Boruca do Legii Warszawa. Ja tutaj będę cytował oczywiście fragmenty wypowiedzi Jana Tomaszewskiego, które pojawiły się na Sportowe Fakty w artykule Bartłomieja Bukowskiego. Właśnie tutaj transfery PKO Ekstraklasa. Artur Boruc wraca do Legii, Jan Tomaszewski będzie polskim Buffonem. No właśnie, i tutaj Jan Tomaszewski mówi w ten sposób, cytuję: jest gwarantem tego, że zawodnicy nie będą mieli trzęsawki, nie będą panikowali, nie będą się cofali tyłkiem do bramki. Ma autorytet, Jędrzejczyk nie powie mu, żeby nie, tak właśnie tutaj powiedział Jan Tomaszewski w wywiadzie. Kolejny cytat z Jana Tomaszewskiego brzmi w ten sposób. Cytuję: muszę pogratulować Legii, bo jak z innymi transferami się nie zgadzam, tak akurat ten jest bardzo dobry. Tak powiedział tutaj Jan Tomaszewski i mało tego dodał w ten sposób. Wydaje mi się, że jest to bardzo dobre posunięcie Legii, głównie dlatego, że zagra w eliminacjach do europejskich pucharów i tu jest potrzebny bramkarz przede wszystkim pewny, który nie zejdzie poniżej określonego poziomu. Wiadomo, nie ma już Majeckiego, pozostali bramkarze to nie wiadoma, więc w tej chwili to najlepsze rozwiązanie. Tak właśnie tutaj powiedział Tomaszewski. No i kolejna tutaj wypowiedź, tak, Tomaszewskiego o tym, że właśnie Boruc może być taką legendą Legii Warszawa jak Buffon. No z tym, że Boruca nie było praktycznie 15 lat w Legii Warszawa, tak, a Buffon cały czas był z Juventusem, tak, i nawet jak Juventus spadał, więc przez wiele lat, no to powiedział w ten sposób, tak. Wydaje mi się, że z czasem Artur będzie, mam nadzieję, że się na mnie nie obrazi, takim polskim Buffonem, który teraz nie tyle jest tak pożyteczny jako bramkarz, ale jako osoba, która ma to doświadczenie i przekazuje je innym. Tak właśnie mówił tutaj Jan Tomaszewski. Kolejna wypowiedź to mówi w ten sposób Tomaszewski. Taki młody chłopak będzie mógł bardzo dużo od Artura się nauczyć. Tak, Artur jest dla mnie gwarantem tego, że zawodnicy właśnie nie będą mieli tak zwanej trzęsawki. Tutaj będzie dodawał im pewności siebie. Piłkarze, mając Artura za sobą, nie będą panikowali, nie będą się cofali tyłkiem do bramki. Pamiętajmy, każdą drużynę buduje się od tyłu, a w tym celu potrzeba zawodnika, który ma autorytet, którego będą się słuchali obrońcy, to on ustawia obronę, a on widzi wszystko na boisku. Jakiś tam 18-latek powie coś Jędrzejczykowi, to może usłyszeć spier. Arturowi tak nie odpowie, tak? Tak właśnie tutaj powiedział właśnie Jan Tomaszewski na temat Boruca.
No ale pojawiły się kontrowersje dotyczące właśnie tego transferu, ponieważ Artur Boruc ostatnio wystąpił rok temu, bo w kwietniu 2019 roku, dokładnie 27 kwietnia 2019 roku przeciwko meczu z Southampton. No i było pytanie takie, czy to nie jest zbyt duża przerwa, jeśli chodzi o piłkę regularną. No i teraz wraca do Legii Warszawa i ma stanąć praktycznie między słupkami. No i Tomaszewski mówi w ten sposób: on ma taką rutynę, że to nie ma żadnego znaczenia. Pływania i jazdy na rowerze też się nie zapomina. On ma natomiast tę przewagę, że grał już w takich ważnych meczach, dla niego to nie będzie żadna trema. Tak właśnie wypowiedział się to Jan Tomaszewski na temat Artura Boruca. Ja muszę powiedzieć, że no niewątpliwie tam będzie potrzebował na pewno po prostu tutaj Boruc jakiś czas, tak, żeby znowu po prostu tak czuć tą piłkę, jakieś mecze po prostu, na przykład rozgrywki, tak, chociażby jakieś mecze sparingowe czy towarzyskie. Natomiast to nie jest, no właśnie to nie jest tak, jak powiedział Jan Tomaszewski, tak, że nagle zapomni, jak się gra w piłkę, no bez przesady, tak, jednak po prostu to doświadczenie w tylu kluczowych praktycznie klubach występował. No ale napiszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie, co właśnie mówi Jan Tomaszewski na temat sprowadzenia tutaj Boruca do Legii Warszawa. Wiadomo, że Boruc jest takim zawodnikiem, który bardzo mocno identyfikuje się z Legią Warszawa. Można było zobaczyć chociażby tu taki filmik tak na YouTubie, gdzie jak kończył swoją przygodę z reprezentacją Polski, przynajmniej jako bramkarz, bo być może wróci do tej reprezentacji jako szkoleniowiec, tak? No to kibice właśnie utworzyli taki tam szpaler, czy po prostu zablokowali wjazd do hotelu, jak wracał z meczu z reprezentacji, zapalili race, tak, były po prostu podziękowania za występy właśnie Artura Boruca w reprezentacji Polski. On odchodził dokładnie 15 lat temu z Legii Warszawa i już wtedy zapowiadał, że jak będzie miał możliwość, to wróci do Legii Warszawa. Też pojawiał się na meczach Legii Warszawa na Żylecie, był na meczu po prostu też tutaj z Rangersami Legii Warszawa, tak, jeśli chodzi o europejskie rozgrywki. Także tutaj rzeczywiście znana jest też po prostu przyjaźń Boruca z Fonfarą, a więc pięściarzem, tak, który już zakończył karierę sportową, no ale też po prostu wychowankiem, można powiedzieć, Legii Warszawa. No Boruc chyba jest z Siedlec, tak, jeśli się nie mylę, ale te młode, wczesne lata praktycznie no, tutaj spędził w Legii Warszawa, tak, tutaj się wychował, piłkarsko w sensie piłkarskim. Natomiast no, praktycznie deklarował to, że wróci do Legii Warszawa. Kontrakt ma podpisany na rok czasu, tak, jeśli chodzi o Boruca. No, jeśli chodzi o Boruca w Ekstraklasie, to na pewno nawet to, że nie grał rok czasu, to niczym nie świadczy, tak, no tutaj poziom jednak, jeśli chodzi o naszą Ekstraklasę, no może nie ma co się śmiać, tak, ale na pewno jest zdecydowanie niższy niż to ma miejsce, jeśli chodzi o te klasy rozgrywkowe, w których występował Artur Boruc, więc ja nie miał tu jakichś pretensji, tak, że Boruc nagle po prostu zawali mecze. To jest raczej mało prawdopodobne, a rzeczywiście może dać jakość. Zresztą Boruc ma nieprawdopodobne doświadczenie jako bramkarz, które może przekazać po prostu tym młodszym kolegom. Tylko też pamiętajmy o tym, że no Legia jest takim klubem, który też nastawia się na to, żeby szkolić zawodników, później ich sprzedawać, tak? Więc tutaj no, nie wiem, jak to będzie rozwiązane tak naprawdę przez trenera Legii Warszawa, czy Boruc będzie tym podstawowym bramkarzem numer 1, czy rzeczywiście po prostu Boruc będzie na te ciężkie mecze, na przykład europejskie rozgrywki, jak to będzie wyglądało w praktyce. Na razie kontrakt jest ważny na rok czasu, natomiast no nie, akurat z tym się nie zgadzam, z tymi słowami, jeśli chodzi o Jana Tomaszewskiego, że będzie polskim Buffonem. Oczywiście w jakiś stopniu może być Buffonem, natomiast Buffon, tak powiedziałem, on spędził wiele, wiele lat tak naprawdę w Juventusie Turyn, nawet jak Juventus spadł, tam były kontrowersje i tak dalej związane z Juventusem, wielu piłkarzy odchodziło, natomiast Buffon cały czas praktycznie związany był z Juventusem i przez to ma szacunek właśnie kibiców, przez to poszedł do PSG, potem mógł praktycznie powrócić jeszcze do Juventusu i jeszcze występuje w meczach, tak? To jest po prostu jakby inna zupełnie sprawa. A pamiętajmy o tym, że Buffon był kuszony różnego rodzaju lukratywnymi ofertami, a mimo tego nie opuścił, tak, Juventusu Turyn, to przywiązanie jego. Więc tak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o Artura Boruca. Moim zdaniem jest na pewno po prostu dobra decyzja. Jest to też swego rodzaju właśnie spięcie klamrą tej kariery piłkarskiej, że tutaj właśnie z Polski wyjechał z Legii Warszawa. Legia też mu dużo, dużo dała, tak już po prostu dużo zawdzięcza. Mi się to podoba właśnie, jeśli chodzi o piłkarzy, że oni wracają, nawet jakby miał rok występować, tak? Są niektórzy tacy piłkarze, którzy mówią, nigdy w życiu nie wystąpię w polskiej lidze, za małe pieniądze i tak dalej. No tak, ale pamiętajmy o tym, że jednak z tej Polski po prostu wyjechali, tu się wyszkolili, tu zdobywali po prostu te pierwsze szlify doświadczenia, po to, żeby później móc zarabiać za granicą. Także poziom jest niższy, jeśli chodzi o ekstraklasę, więc po prostu Boruc nie zawali tutaj meczy. Natomiast nie ma też co tak po prostu psioczyć, tak, czy ośmieszać tam ekstraklasę i tak dalej. Bez przesady, tak. Ten poziom też może ulec po prostu zmianie. Poza tym piłkarze i tak zarabiają bardzo dobre pieniądze w stosunku do tego, co na przykład zwykli jakby ludzie, tak, no piłkarze też są zwykłymi ludźmi, ale no wielokrotność, tak, tych po prostu pensji, którą zarabiają, więc bez przesady. Natomiast na pewno to będzie spięcie klamrą. Kolejna sprawa właśnie, jak będzie na te mecze na przykład europejskie puchary, to będzie bardzo dobra decyzja. Fajne było to też po prostu bardzo symboliczne, że 1 sierpnia praktycznie wrócił do Legii Warszawa, wiemy po prostu godzina W17, godzina Powstania Warszawskiego, symboliczna data praktycznie, kiedy został zaprezentowany. Mówiło się już wcześniej, praktycznie spekulowano o tym, że wróci do Legii Warszawa, tak, natomiast to były takie spekulacje, no to tak samo, nie wiem, o innych piłkarzach też, tak, o Kubie Błaszczykowskim mówiło się, że wróci do Wisły Kraków, z której po prostu się wywodzi.
No i wrócił, tak? Natomiast no, czy pytanie też jest takie, czy Artur Boruc na przykład mógłby kontynuować swoją karierę piłkarską, gdzieś jeszcze występować, na przykład w Azji czy w krajach arabskich? Być może tak, być może po prostu byłaby jeszcze jakaś propozycja. Niewątpliwie, no tutaj gorzej dla jego na przykład dalszego po prostu transferu, no to właśnie te statystyki, których nie miał przez ten ostatni rok, tak, od kwietnia 2019 roku. No ale kolejna sprawa też jest taka, czy Boruc chciałby po prostu kontynuować tą przygodę tak zagraniczną, czy chce po prostu osiedlić się w Polsce. To jest też jakby inna praktycznie sprawa, tak. Warto dodać, że Boruc przyszedł tak naprawdę za darmo do Legii Warszawa, a więc Legia Warszawa nie musiała nic płacić praktycznie za tego zawodnika, więc nawet jeżeli tutaj Boruc będzie, no na pewno nie będzie miał jakichś takich oczekiwań tak za granicą, tak, no wątpię, żeby Legia mogła sprostać temu takim wymaganiom, ale na pewno sowitą po prostu pensję będzie miał tak przyzwoitą, więc no tutaj jest na pewno korzyść, że już po prostu Legia nie musiała płacić za tego zawodnika. Natomiast to tylko z korzyścią, tak, i dla tych po prostu młodszych bramkarzy, aczkolwiek nie zapominajmy o roli trenera bramkarzy Dowhania, tak, który rzeczywiście wyszkolił wielu świetnych praktycznie bramkarzy, no i jego rola jest niedoceniona, nieprzeceniona, tak. Natomiast Boruc może na pewno tutaj wesprzeć, tak, tą szkółkę bramkarską i doświadczeniem, umiejętnościami na treningu. To są nieprawdopodobne, tak, to jest nawet ciężko przeliczyć, jeśli chodzi o kwestie finansowe. Później Legia może zarobić właśnie na przykład na tych młodych bramkarzach, którzy będą mieć doświadczenie, zdobędą właśnie od takich piłkarzy jak Artur Boruc. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie. Cześć!